No hello, tutaj Purpose, są ze mną?
Yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie, Dzingis z tej strony.
Jest też z wami lajter, siemanko.
I witamy w Garry's Modzie i gramy w Hiddena.
No. No.
E...
Light, lajter może coś opowie to sobie bliżej.
Purpose, chodź do mnie, chodź tutaj, tutaj z tyłu na górę, chodź do
Gdzie, gdzie ty jesteś? No, no, no.
O tu musisz skoczyć, o tu.
Dobra, to czekaj, ty tam stój, a ja, ja na, na wabia idę.
Ale to jest świetny, to jest świetna miejscówka, no.
E... Dzingis jest Hiddenem, czyli go prawie że nie widzimy. Dzingis, można, można po suficie biegać. Tylko to jakoś y, shift albo dwa razy spacja, coś takiego.
Jak?
A co mam o siebie opowiedzieć?
No, o twojej nodze i przygodach.
A ty kółko sobie zrobili na Dzień Dziecka. <laughs>
No, wczoraj dostał prezent od najgorszego ojca na świecie.
Tak. No, tak było.
No.
Dostałem Wiedźmina, ten nowy dodatek. I, i dzisiaj, dzisiaj dostałem prezent od mamy, bo mnie wygoniła na wycieczkę, w której yy, sobie dostałem gips na ten, na nóżkę.
A, a, a dzisiaj, a dzisiaj pojechał...
Dzingis, gdzie ty jesteś?
Gdzieś sobie biegam, a wy?
No, no, czekamy na ciebie.
No co wy czekacie? Szukajcie mnie.
No bo ty jesteś mocniejszy.
<laughs> Ale, ale to ty nas masz szukać!
No. Mamy trzy minuty tylko.
Dobra, musimy... Weź, ja, ja, będę, ja będę szedł tyłem za, za tobą, lajter, bo ja muszę
Dobra, dobra, dobra.
Po co?
pilnować tyły.
To...
Ja go słyszę. A nie, to puszka spadła.
Ja go słyszę. To nie, to puszka. Gdzie wy jesteście?
I co, możesz biegać po suficie?
W jakim suficie?
Jest tu, jest tu! Oberwał raz.
Nie wiem, gdzie ty jesteś tutaj.
O, tutaj był.
Ej! Ale czego nie
Yeah! Nice!
Jej!
zniszcz... Czego ty nie zginąłeś, Purpose?
No bo to lewym nie zabijasz, prawym zabijasz.
Prawym cis nacisnąłem.
Nie, nie, nie trafiłeś we mnie.
No.
No, krew się z ciebie polała.
Lajter is with the kill.
The, the kill, no nawet ze,
Da, da się biegać po suficie?
Da.
nawet po, nie próbowałem, nawet ze złamaną nogą the kill, no. Znaczy ze skręconą nogą the kill.
Widzisz?
Dobra. Teraz Dzingis musimy y, poszukać Lajtera.
Yy. Nie, to on nas ma szukać.
Mnie nic nie pisze.
Słyszałem przed chwilą.
A, te, te, teraz...
Przepraszam bardzo.
<laughs> A to,
Przed chwilą ktoś mi mówił, że to on nas ma szukać.
to jest bardzo trudna mapa w ogóle dla nas, wiesz?
W ogóle to jest o tu, chodź tu, o tam chodź. Jak tam wejść?
Wiem, że jakoś było. Da się. Znaczy nie da, nie da się chodzić po ścianach, ale da się y, spiąć na ścianę i utknąć, wiesz?
No jak tam wskoczyć? Nie da rady. Najśmieszniejsze jest to, że... A czym się skopa włącza?
Nie ma tu skopa.
No jak to nie?
Nie ma, nie ma.
A co ja mam w ręku?
Ale to, to tylko jest taka, taka ściema, no.
O, ale to taki... No taka, taki ściemowy scope ten.
Biegać nawet nie mogę szybko.
No bo to jest... Jest tu!
Gdzieś jest?
Pojawił się przede mną.
Kurde, nie mogę tam wejść! No.
Gdzie ty jesteś, Dzingis?
No na dole tu! No i patrz, zablokowałem się, nie mogę tu skoczyć w ogóle, no.
Bo to z kontrolem.
Mm.
No, o, udało się.
Lol.
O, spadłem.
I znowu spadł dzingis.
Ale już jestem. To było specjalnie teraz.
Czekaj, dostał, oberwał ode mnie, to wiem. I to chyba dosyć fest. Jest tu!
Kurde. Ja go nie widziałem.
Aaaa!
Ja go naprawdę nie widziałem. Na górze jest, widzę go! Spadł, strzelaj tu! Dobrze. No zabił cię.
Kurde, ile ci życia zostało?
<laughs> trzydzieści pięć.
Kurde, a już tyle.
Naprawdę fajne jest. Jak klikniesz shift i dotkniesz ściany, to zablokowujesz się i żeby znowu uciec, nie? Żeby się odkleić, musisz znowu shift kliknąć. To jest śmieszne.
Na jasnym to go słabo widać.
Bo jak wtedy Purpos uciekałeś, nie, jak cię pierwszy raz chciałem zabić, to po prostu siedziałem nad wami i patrzyłem się na was.
Aha. Znaczy generalnie wydawało mi się, że dostałeś ode mnie ostrą pomoc.
To jest teraz?
To no znowu
Dostałem raz w łeb.
Lajter, dalej jesteś?
Nie, no kilka razy ode mnie oberwał.
Tak, dalej jestem.
Krew się rozbryzgiwała kilka razy.
To może jakoś, nie wiem, jakoś mało dostałem. A tu w sensie, mówię, jestem jakoś bardziej odporny pewnie, nie?
Możliwe.
Purpos, tu chodź. Do pociągów chodź.
Czekaj, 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 bo ja go już słyszę gdzieś. On tu gdzieś obok nas.
Nie, to ja ganiam po tym.
Aha, to chyba, że ty.
Tu, niżej.
Chyba go widziałem.
Tak? Bo ja was nadal nie.
Kurde.
Najgorzej, że tu nie można chodzić na tym. No.
A jest gdzieś, chyba gdzieś, słyszałem.
Tu jest! Ja pilnuję pleców. Dzingis. Patrz w jedną stronę. No to...
No dobra, to teraz patrzcie tu. Muszę kurde złapać.
Jest! Tutaj! Jest na ścianie! Już nie? Już gdzieś uciekł. Jest! Był. Ale znowu ode mnie oberwał taką serię, że szok. Ile ci zostało życia?
trzydzieści siedem.
No kurde, no!
Gdzie on jest?
No teraz to, to ci nie powiem, gdzie on jest, ale, ale no trzydzieści siedem życia mu zostało. Dzingis! Jest! On za tobą! Przed tobą! Je.
Jest!
Fuck! Nie wiem.
Ha, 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 ha!
<laughs> Nie wiem, jak ja nie trafiłem. Byłem przekonany, że trafię, czajcie?
A,
Skontrolować.
Kurde.
a. Zabiłem synka. Ha, ha, ha.
Mam minus cztery H P.
Ha, ha, ha. To teraz?
O! Ja.
Purpos.
To dobrze.
Mam minus, miałem minus cztery H P, jak zabiłeś.
Dobre, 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 dobre. Kurde, zasłaniam statystyki, ale to nic, dobre. Lajter, gdzie jesteś?
Pewnie.
Pamiętaj, że teraz musimy współpracować.
Tutaj jestem, cześć. Mamy dwie takie same słabe bronie.
Cześć. No one są, one, one chyba więcej zabierają, wiesz? Chodź tu.
Tak, ale są wolniej.
Tutaj.
Ja wiem gdzie, chodź, chodź za mną, chodź za mną, bo tu jest za dużo miejsca.
Chodź tu.
<laughs> Najgorzej, że wy słyszycie, kiedy ja się poruszam.
Gdzie ty jesteś?
Cofnij się. Tutaj, na schodach.
Gdzie na schodach?
Za tobą. Na górze.
A tu. Jak ty tam wlazłeś?
O, tu musisz skoczyć.
Dobra.
Gdzie
<laughs>
To ty patrz tam, ja patrzę tu.
jesteście, panowie?
Nie, to ja tylko patrzyłem, jak strzelam.
Nie strzelaj.
Cicho. Nie przeszkadzaj.
Gdzie wy jesteście?
Aha, gdzieś tu cię mamy, robaczku. Purch posiku ty. Zgaś tą latarkę.
No nie mogę was znaleźć.
Czym to się tak ten?
F. Skup się na jednym miejscu.
Zrozumiałeś?
Nie.
Kurde, gdzie wy jesteście?
Come on.
Nie mogę was znaleźć kompletnie. Szczególnie, że ja train znam tak dosyć słabo, bym nawet powiedział.
Nie, ja w ogóle. Dlatego za lajterem poszedłem.
Jest tam! Zmisowałeś go, ty!
Pilnuj tam dalej.
<laughs>
Hmm. O, słyszałem go, tam dalej siedzi. Ze ścianą go słyszałem.
Bez skopa ciężko jest. Nie marnuj amunicji. Nie mamy jej dużo.
No mam jeszcze sporo.
Nie, nie masz sporo, masz mało. Jest obok ciebie!
Aj, aj.
Ale go wyczaiłem!
<laughs>
Tak.
<clears throat>
Ale jednym strzałem mnie zabiłeś, wiesz?
No bo to był taki boom headshot, boom boom.
<laughs> Nice one.
<laughs>
Ale to poprawiłem. Nie potrafię się posługiwać jeszcze tym shiftem, on jest dosyć taki skomplikowany.
O, teraz ja jestem.
Znowu mam tą głupią broń.
Ej, ja w ogóle mam najniższy score, bo jeszcze nikogo nie zabiłem.
No.
Z- zawsze do, ten, y, prawie zabiłem Lightera, a, a Dzingis go dobijał.
Zawsze to ja byłem na końcu. <laughs>
No i znowu masz dobrą broń.
Chłopaki, gdzie jesteście?
No, na trainie.
Y, tutaj.
Tutaj, tak? To ja tam idę.
Jesteśmy... Dobra, to chodź, chodź tutaj, idziemy. Dobra, ja pilnuję...
To ma lepsze oczy. Ty czy ja?
Ja tej strony pilnuję.
No właśnie.
<laughs> Jest?
Nie, patrzyłem, gdzie on celownik.
No szkoda, że nie ma celownika, nie?
No. Takie nawet dobrze, bo to jakieś utrudnienie zawsze, nie?
To i tak utrudnienie jest, że go nie widać, wiesz?
Znaczy, jak jest większa ilość graczy, to... Jest tu, jest tu.
Ależ, no nie mogłem, no znowu tym prawym i on tak dziwnie tym mnie rzucił tym
A.
Bo ty musisz ciągle skakać gdzieś, latać, kurde.
nożem. Nie, to było dobre pomyślenie, no bo chciałem...
No nie, stanąłeś w miejscu, pomyślenie.
Nie, no i prawym.
Stanąłeś, stanąłeś w miejscu,
Prawo się bardzo długo ładuje, nie?
Dobra.
stanąłeś w miejscu i tak widzę go.
Nie, no byłem już obok ciebie i chciałem prawem i on zamiast cię zaatakować, on tak dziwnie tym nożem rzucił.
Ale on się ładuje, bo on się ładuje.
Aha, ładował
To jest takie, wiesz...
Zabiera na...
nóż?
No w sensie taki, wiesz, mocny atak, jakbyś go, nie wiem.
Aha, to trzeba to było wcześniej zacząć, dopiero wbiec z tym.
Wiesz. Tak, tak, byś, myślałem, że powiesz, było mi to wcześniej powiedzieć.
Nie, trzeba było ze wcześniej zacząć ten atak, tak mi się wydaje. Znowu mam tą dziwną broń.
Gdzie ty jesteś?
No za tobą.
A, tutaj, dobra, to...
Hmm.
Jest tu! Jest tu, jest tu, jest tu! Przykleił się do sufitu.
Tak? Gdzie? A wy tutaj jesteście, dobra, lecę do was.
Uważaj. Pilnuj tej drugiej strony może. Oj, bardzo słabo stoimy, szczerze powiedziawszy.
Kurde, no tutaj jest lepiej, bo tu jest wąsko.
A tak, ale no może nas zajść od tylca.
Jest gdzieś, właśnie mnie zaszedł, no. I właśnie to było coś, co, czego ja nie rozumiem, bo ja go nie widziałem w ogóle.
Kurde.
Jak żeś tam, jak to żeś
Muahaha.
No pewnie siedział na ścianie i na nas czekał.
zrobił?
Nie, nie, nie. Ładowałem prawy i potem shiftem tylko przebiegłem i ciebie pyk. I, a ja cię widziałem, ja cię widziałem hełm.
Hmm. Ale czyli w ogóle, w ogóle ładowałeś to wcześniej, ten prawy.
Tak, no bo on tak...
Tak, ładowałem wcześniej.
No.
Kurde, lajter jest znowu, no. A ja mam na razie zero w ogóle, zero!
Purposkupa. <laughs>
Dzingis na, na, na ten, na moich y, prawie killach jedzie.
No dobra, dobra, nie bądź taki hopsia siupsia ty.
<laughs>
Twoich, twoich zaraz.
Obsiać się.
Tak, hopsia siupsia.
W ogóle mogę, mogę więcej skoków na raz wy...
Dzingis, wróć.
wy...
Gdzieś ty poszedł?
Tu. Kogoś słyszę?
No to...
Jest gdzieś! Kurde, znowu naładował i... Za plecami tak jakbym cię słyszał. O, był.
Kurde, nie wiem, gdzie on jest.
On cały czas nożem teraz walił chyba lewym.
Ja pierniczę, zupełnie go nie widziałem.
No. Ciężko jest na Purposa prawym trafić.
Na, na słuch, że tak powiem, cię próbowałem brać, ale niestety to nie pykło. Jak widać.
Oj tam, oj tam, oj tam, oj tam.
Ten game mode jest.
No czemu
To jest fajne.
Jakby co? No bo póki mnie nie zabijecie.
lajter znowu jest? No wiem, bo ty zabijasz.
No właśnie, póki nie zabijecie mnie, albo nie przetrwacie pięciu minut bez umierania, to...
No dobra, dobra.
Ach, będę ciągle ja.
Tu trzeba być w jakimś dużym korytarzu z jednym wejściem.
Tak.
No właśnie, nie zawsze, bo jak jest... Ty, bo jedyny na przykład wąsko, nie?
No byłem, ale...
Dobra, dzięki, stój. Tu stój. I tam patrz.
Jakby się schowało, le...
Tam.
jakby się schowało lepiej.
No na górę patrzę, na B.
Do, no dobrze, no to ja tu będę patrzył.
Jakby się schowało...
Tylko dawaj mi info, jak się pojawi, tak? Jest tu!
Gdzieś tu jest, bo obrywał chyba. Kurde, nie mogę się ruszyć.
Nie, on już sobie poszedł.
W którą stronę?
O, jest tu, kurde! W ostatniej sekundzie go zauważyłem. I pewnie znowu ode mnie oberwałeś coś, co? Jest obok ciebie, Dzingis!
Widziałem go! Raz oberwał. A, amo, amo mi się skończyło. Ile zostało ci życia?
A ile miałeś życia?
dwadzieścia sześć, ale Dzingis...
A,
Dzingis mnie ostro robił.
Dobrze.
<clears throat>
kurde, amo mi się skończyło. Tak już go trafiałem tutaj, no.
Ten game jest świetny, naprawdę.
No, fajne, fajne, fajne to jest.
Fajne jest to. To, to jest fajne.
O, jestem wreszcie zabójcą.
A ja nie jestem i nie widzę swojej broni.
Bo ty teraz będziesz rękoma walczył.
Tak, jestem...
Nogą już jedną nie możesz, także...
<laughs>
Jak... Ja, ja, jak to... <clears throat> Czekajcie, bo muszę coś sprawdzić, bo jeżeli to zadziała...
Ej, nie mam... Okej, już.
Masz broń.
Ale nie, ja nie miałem na początku. I znowu mam tego głupiego Skara, ja pierdzielę.
Ja też.
A to się chyba F trzy wybiera.
Tutaj jest.
Eee, coś ten, co się stało? Ja już nie żyję? Co to było?
Granat.
Rzuciłem granat.
A,
To możemy ustalić, żeby nie rzucać tych granatów. Chciałem przetestować, czy to można rzucić, bo...
Nawet nie widziałem, bo jest coś granat.
Dos...
no, umarłem od granata. Ja cię patrzę za plecy, Kasper.
No właśnie tak się...
Także mogę być twoimi oczami, twoimi za pleców.
Nie pod...
Ej, nie żyjesz.
No nie, tak no.
To nie żyjesz.
A kto umarł, ten nie żyje.
No dlatego ja takim duchem jestem.
O ja pierdzielę. Czekajcie, bo mi wywaliło grę.
Jak to tak to?
What the fuck, co się wydarzyło?
A no, tu można wybrać broń, ja głupek.
Czym?
F dwa.
Kałach!
What the fuck, nie wiem, nie wiem, czy mi się nie zepsuło nagranie, ale no, no trudno.
M P, M P pięć.
Bo coś mi się spaprało na chwilę. Ja nie wiem, gdzie ty jesteś, szczerze powiedziawszy, zgubiłem cię.
O i, i M cztery i, i strzelba.
Jakaś podpowiedź, na którym jesteś B S-ie?
Nie, bo masz trzy minuty.
Hm. Mam nadzieję, że ty się nie skitrałeś jakoś tak.
Wcale. To jest pomysł, to jest skitrać się. Dzięki, Purpose.
Co?
To jest pomysł, żeby się skitrać.
Hm. Zgubiłem cię zupełnie. Nie mam pojęcia, gdzie jesteś.
Mogę ci podpowiedzieć, że obok Kacpra jest śmietnik.
Że co jest obok Kacpra?
Śmietnik.
Okej.
On pewnie pójdzie do tamtego śmietnika i mnie i sprawdzi.
Nie.
No dlatego powiedziałem, że jest śmietnik, bo są dwa tu co najmniej, nie?
No dobra, ale są blisko, no.
Hmm. Nie, tych śmietników jest sporo, więc...
Mogę do jakiegoś zamkniętego pomieszczenia wejść.
O, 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 mi się dziwne rzeczy dzieją.
<laughs> Kurde, nie wiem, gdzie ty jesteś. Zgubiłem cię totalnie i absolutnie.
Teraz yy, mogę ci podpowiedzieć, że jest niedaleko torów. Ale już ucieka stamtąd.
Torów?
Wraca.
Wiesz, gdzie jest zamek?
Tory, no.
Nie wiem, gdzie jest zamek.
No, no to jestem na zamku. <laughs>
No tory, wbiegasz z jednej strony tak z nisko, przebiegasz takim dużym, dużą rampą na drugą stronę przy, przy stojących wagonach.
Ale wewnątrz czy na zewnątrz?
No, wewnątrz.
Wewnątrz.
No to nie wiem, gdzie on jest.
Aha, to jasne.
No już cię słychać było. <laughs>
<laughs> Ile dostałeś?
Ale to zlamiłem w ogóle.
Raz, dosta raz dostałeś, raz dostałeś.
Nie, sto procent życia.
Nie? A leciała ciebie krew, kurde.
sto procent życia.
Śmiesznie.
Ale coś mi się w ogóle, słuchajcie, na monitorze podglądowym mi się y, przestawiła rozdzielczość. Nie mam pojęcia, co się wydarzyło w ogóle.
Dobra, ja mam teraz M K, Kasper. Kto teraz jeszcze?
Ja.
Purpos, póki go nie zabijemy, on będzie dalej.
Ja mam dwa kile.
Ja mam M K.
Musisz być bliżej mnie, wiesz?
Co wziąłeś?
Ja mam U M P. Musisz być bliżej mnie. Bo tak to będziesz umierał sam.
Dobra. No idę. Będę umierał.
Tylko zresztą chodźmy się schować, nie będziemy łazić.
Hm.
Patrz tył, jak go zobaczę, to...
A, a, tu. Ja chyba go słyszałem.
Gdzie jesteście?
To coś jakby coś tu słyszał.
No to nie ruszaj się może, co?
Ja was nie widzę kompletnie, więc...
Super.
On kłamie.
Nie, nie, nie. Teraz
Nawet...
Oszukuje.
was naprawdę nie widzę.
Super, świetnie.
Hmm, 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 hmm. Gdzie oni mogą być?
Tak, a zaraz sru taki kosała, nie?
No tak będzie.
Najgorsze, że się poskradać nie można trochę, nie?
No.
Dlaczego ty się ciągle cofasz? Zabierasz mi miejsce.
Bo będę... Miejsce ci zabieram, no faktycznie.
No tak.
Nie wiem, gdzie jesteście, panowie. Nie potrafię was namierzyć.
Wow.
To powinno być takie pomieszczenie, za którym się powinniśmy schować i trzeba byłoby też, żeby tam wejść drzwi otworzyć.
Jest tu!
O! Dobrywał!
Aj, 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 aj.
Zdjąłem go!
No, ale ja też go bardzo dużo biłem, kurde.
M K dobra.
Nie wiem, kto mnie obił, bo na, na początku dostałem parę, parę razy obrażenia i ten.
No to ja.
To co? Skończyła się mapka.
Skończyła się.
Skończyła się mapka.
To dziękujemy serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się!
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Na razie.
Dokładnie, a ja życzę Kacprowi tutaj na odcinku szybkiego powrotu do zdrowia, no bo trzeba, trzeba, to, to...
Tak. Ja również.
Ten gips na całej nodze to jest tragedia, wam powiem. Trzymajcie się do kolejnego razu, na razie. Yo!
Cześć!